Premier Donald Tusk zapowiada, że Polska nie będzie wdrażała w życie paktu migracyjnego Unii Europejskiej. Ukraina jest gotowa na przyjęcie żądań Stanów Zjednoczonych w sprawie dostępu do surowców naturalnych za broń i pomoc. Salwador w zamian za środki finansowe przyjmie amerykańskich i zagranicznych przestępców deportowanych z Ameryki. Iran w związku ze zmianą sytuacji międzynarodowej ma pracować nad szybką budową broni atomowej. Gigant technologiczny krytykuje Unię Europejską za kary nakładane na portale społecznościowe. Unia Europejska ostrzega przed kryzysem związanym z zanieczyszczaniem rzek. Środa, piątego lutego, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Premier Donald Tusk zapowiedział, że Polska nie będzie realizować paktu migracyjnego i nie zgodzi się na przyjęcie obcokrajowców w ramach relokacji uchodźców. Według Komisji Europejskiej przepisy wprowadzone przez Unię Europejską obowiązują wszystkich jej członków. Podczas swojej konferencji prasowej szef polskiego rządu wypowiedział się krytycznie na temat nowych unijnych regulacji. Jego zdaniem inne państwa mogą implementować założenia paktu migracyjnego, żeby zmniejszyć presję nielegalnych imigrantów na Hiszpanię i Włochy. Polska nie zamierza jednak dołączać się do tak zwanego mechanizmu przymusowej solidarności. Przypomniał, że polskie państwo od prawie trzech lat przyjmuje u siebie ukraińskich uchodźców. Ponosi związane z tym duże koszty, dlatego inne państwa Unii Europejskiej powinny pomagać Polsce, a nie nakładać na nią kolejne obciążenia. Później premier Tusk napisał na portalu X, że nadszedł czas buntu przeciwko nowym unijnym przepisom. Do wypowiedzi szefa polskiego rządu odniósł się rzecznik Komisji Europejskiej. Markus Lammert przypomniał o zasadzie, zgodnie z którą prawo Unii Europejskiej musi być przestrzegane przez państwa członkowskie. Zarazem kraje znajdujące się pod presją ze strony imigrantów mogą liczyć na elastyczność we wdrażaniu paktu migracyjnego. Bruksela wciąż nie oceniła, czy Warszawa może zostać zwolniona z przestrzegania nowych przepisów. Zgodnie z założeniami mechanizmu przymusowej solidarności członkowie Unii Europejskiej w razie odmowy przyjęcia imigrantów będą musieli płacić za ich utrzymanie. Za każdą niewpuszczoną osobę trzeba będzie uiścić kwotę w wysokości dwudziestu tysięcy euro rocznie. Stany Zjednoczone mogą otrzymać dostęp do eksploatacji metali ziem rzadkich na Ukrainie. Amerykański prezydent Donald Trump uzależnia od tego dalsze dostawy broni i amunicji dla ukraińskiego wojska. U S A są zainteresowane zawarciem specjalnego porozumienia z Ukrainą. Trump twierdzi, że posiada ona wspaniałe pierwiastki metali ziem rzadkich, dlatego amerykańskie firmy chcą mieć do nich dostęp. Surowce byłyby zabezpieczeniem przekazywanej przez Stany Zjednoczone pomocy militarnej i finansowej.
Na rozmowy o umowie w tej sprawie gotowy jest prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Stwierdził on, że planowany jest już termin wizyty amerykańskiej delegacji w jego kraju. Kijów może podjąć podobną współpracę ze wszystkimi stolicami okazującymi mu wsparcie. Portal The Kyiv Independent przypomina, że dostęp do metali ziem rzadkich został wpisany w przedstawiony kilka miesięcy temu plan zwycięstwa w wojnie z Rosją. Zełenski miał nawet przygotować niektóre jego założenia właśnie z myślą o wygranej Trumpa w amerykańskich wyborach prezydenckich. Problemem w kontekście zagranicznych inwestycji może być fakt, że złoża minerałów znajdują się między innymi na ukraińskich terenach okupowanych przez rosyjskie wojsko. Ponadto konieczne byłoby przeprowadzenie prac pozwalających na dokładne określenie ilości dostępnych zasobów. Władze Salwadoru chcą przyjąć u siebie imigrantów i przestępców deportowanych ze Stanów Zjednoczonych. Wśród nich mają znaleźć się także amerykańscy obywatele skazani za brutalne czyny kryminalne. Porozumienie w tej sprawie zostało zawarte przez salwadorskiego prezydenta Nayibema Bukele i amerykańskiego sekretarza stanu Marco Rubio. Z wypowiedzi Rubio wynika, że Salwador będzie przyjmował zarówno wydalanych przez U S A nielegalnych imigrantów, jak i amerykańskich przestępców. Zdaniem amerykańskiego sekretarza stanu jest to bezprecedensowa umowa. Bukele powiedział, że jego oferta dla Stanów Zjednoczonych dotyczy częściowego outsourcingu ich systemu więziennictwa. Amerykańscy kryminaliści trafią tym samym do CECOT, czyli największego więzienia w Ameryce Łacińskiej. Może ono pomieścić około czterdzieści tysięcy osób. Salwador zamierza zrealizować porozumienie w zamian za opłatę, ale tamtejsza głowa państwa nie ujawniła dokładnej wartości transakcji. Bukele przekazał jedynie, że będzie ona niewielka z punktu widzenia amerykańskiego budżetu, lecz pozwoli Salwadorowi na utrzymanie jego ogromnego zakładu karnego. Od pięciu lat salwadorski prezydent prowadzi walkę z działalnością przestępczych gangów. Trzy lata temu Bukele wprowadził stan wyjątkowy, który według stacji B B C cieszy się dużą popularnością wśród społeczeństwa, bo pozwala na efektywne zwalczanie niebezpiecznych grup. Rubio udał się w podróż do Ameryki Łacińskiej, aby porozmawiać na temat deportacji nielegalnych imigrantów oraz ograniczenia wpływów Chińskiej Republiki Ludowej w regionie. Amerykański dziennik The New York Times twierdzi, że Iran przygotowuje się do szybkiego zbudowania bomby atomowej. Ma nad tym pracować specjalny zespół irańskich naukowców. Gazeta powołuje się na swoje źródła w Centralnej Agencji Wywiadowczej. Amerykański wywiad miał pozyskać informacje na ten temat pod koniec prezydentury Joe Bidena. Z danych wywiadowczych wynika, że nad możliwością szybkiej produkcji broni nuklearnej pracuje tajna grupa irańskich naukowców. Posiadają oni odpowiednie umiejętności, aby wytworzyć bombę atomową starszej generacji, która nie mogłaby zostać zmniejszona do rozmiarów pozwalających na przygotowanie rakiety balistycznej. Dotąd irańskie władze planowały pozyskać nowy i niezawodny rodzaj broni nuklearnej.
Nowe założenia polityki Iranu mają związek z pogorszeniem się jego sytuacji międzynarodowej. The New York Times pisze o obawach Irańczyków związanych z powrotem Donalda Trumpa do Białego Domu. Nowy amerykański prezydent może pozwolić premierowi Izraela Benjaminowi Netanyahu na dokonanie ataku wymierzonego w irańskie instalacje nuklearne. W tym samym czasie Stany Zjednoczone mogą zaostrzyć sankcje wobec eksportu ropy naftowej przez Iran. Międzynarodowe władze miały poinformować niedawno Międzynarodową Agencję Energii Atomowej o przyspieszeniu prac nad wzbogacaniem uranu do poziomu sześćdziesięciu procent. Tym samym w niedługim czasie może zbliżyć się do poziomu dziewięćdziesięciu procent, co pozwoliłoby na budowę kilku bomb atomowych mających zastosowanie militarne. Meta krytykuje nakładanie przez Unię Europejską kar na właścicieli portali społecznościowych. Europa z tego powodu może przegapić falę sztucznej inteligencji. Dyrektor Mety Joel Kaplan odniósł się do tej kwestii podczas konferencji zorganizowanej przez jego firmę w Brukseli. Uważa on kary za swoisty podatek nakładany na amerykańskie firmy technologiczne przez Unię Europejską. Jej działania mogą doprowadzić do poważnych konsekwencji dla kontynentu europejskiego. Zdaniem Kaplana Wspólnota Europejska poprzez egzekwowanie swoich przepisów nie będzie brała udziału w opracowywaniu nowych modeli sztucznej inteligencji. Wprawdzie rządy państw członkowskich i liderzy biznesu naciskają na zwiększenie konkurencyjności europejskiej gospodarki, ale same unijne organy wykonawcze skupiły się na przyjmowaniu większej ilości regulacji. Skrytykował on zwłaszcza karę nałożoną na Metę w listopadzie ubiegłego roku. Właściciel Facebooka i Instagrama musi zapłacić blisko siedemset dziewięćdziesiąt siedem milionów euro za swoje monopolistyczne praktyki obejmujące rynek sprzedaży internetowej. Przedsiębiorstwo wbrew stanowisku Brukseli utrzymuje, że swoją ofertą nie szkodziło ono konkurencji i konsumentom. Portal Politico przypomina, że w kwietniu Komisja Europejska przedstawi zbiór zasad funkcjonowania sztucznej inteligencji. W opinii Kaplana nowe regulacje będą wykraczać poza obowiązujące prawo Unii Europejskiej, a także będą zawierać wymagania niemożliwe do zrealizowania chociażby z technicznego punktu widzenia. Unia Europejska ostrzega przed kryzysem związanym z zanieczyszczeniem rzek. Z najnowszych raportów wynika, że europejskie wody znajdują się w stanie krytycznym, informuje portal Politico. Kilka dokumentów na temat zanieczyszczenia rzek, jezior i strumieni przygotowano na polecenie Komisji Europejskiej. Chce ono uwzględnić jego najważniejsze wnioski w nowej europejskiej strategii odporności wodnej, której założenia mają zostać opublikowane jeszcze wiosną bieżącego roku. Aktualnie w dobrym stanie ekologicznym znajduje się mniej niż czterdzieści procent wód powierzchniowych w całej wspólnocie europejskiej. Jedna czwarta jest z kolei zanieczyszczona substancjami chemicznymi pokroju rtęci. W lepszym stanie znajdują się wody gruntowe, ponieważ osiemdziesiąt sześć procent z nich nie jest skażona. Komisarz Unii Europejskiej do spraw środowiska, odporności wodnej i konkurencyjnej gospodarki o obiegu zamkniętym Jessica Roswall ostrzega przed poważnymi konsekwencjami takiego stanu rzeczy. Jeśli kraje unijne nie poprawią swojej gospodarki wodnej, wówczas będą narażone na zanieczyszczenia, problemy z dostawami wody oraz nie będą odpowiednio przygotowane na powodzie.
Komisja Europejska liczy na poprawę jakości wody dzięki wdrażaniu Europejskiego Zielonego Ładu, w tym zmienionej unijnej dyrektywy w zakresie oczyszczania ścieków miejskich. Z drugiej strony niektóre państwa członkowskie złożyły wnioski o zwolnienia z realizacji najbardziej rygorystycznych części unijnej polityki klimatycznej. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.